Black Friday. Na jakie spółki było warto zwrócić szczególnie uwagę? O tym będę rozmawiał z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
Czy jakieś spółki się stały twoimi ulubieńcami w tym okresie?
Okres Black Friday to przede wszystkim wydatki na konsumpcję, więc warto tutaj zwrócić uwagę właśnie na spółki wchodzące w skład tego całego sektora tak zwanej sprzedaży detalicznej. Jeśli zobaczymy sobie na to, jak radziły sobie spółki w trakcie tego okresu, okresu tak naprawdę świątecznych wyprzedaży, które rozpoczyna, można powiedzieć, że rozpoczyna właśnie Black Friday, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie to święto jest najpopularniejsze, to możemy zauważyć, że choć S and P pięćset tutaj zachowywało się na przestrzeni ostatniego dwudziestolecia bardzo mieszanie, to znaczy około pięćdziesiąt procent razy w, w tym okresie Black Friday i tygodnia po nim notowało wzrosty, tak, w pięćdziesięciu procentach przypadków notowało spadki, także tutaj nie ma jakiejś wyraźnej korelacji. Natomiast możemy zauważyć rzeczywiście, że spółki wchodzące w skład tego sektora sprzedaży detalicznej notowały wzrosty, które były wyższe niż indeks lub radziły sobie po prostu lepiej niż cały indeks rynku. Czy to się oczywiście powtórzy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Natomiast to, natomiast historia pokazuje nam, że rzeczywiście warto zwrócić uwagę na spółki wchodzące w skład właśnie tego sektora sprzedaży detalicznej. Jeśli chodzi o trendy, jakie widzimy w ogóle w całym, w całej tej sprzedaży na przestrzeni ostatnich lat, szczególnie zapoczątkowanej przez pandemię, to odejście coraz bardziej od stacjonarnych sklepów na rzecz e-commerce, do tego stopnia, że poniedziałek po weekendzie związanym z Black Friday często nazywany jest mianem Cybermonday, gdzie właśnie sprzedaż w, w kanałach e-commerce, czyli sprzedaż online, drastycznie rośnie, w szczególności również w Stanach Zjednoczonych. Także uwagę na, także jeśli chodzi o spółki, na które warto zwrócić uwagę, wyróżnia się tutaj zdecydowanie Amazon, chociaż ta spółka nie rośnie bardzo mocno pod wpływem swoich potencjałów do sprzedaży detalicznej, a ostatnio, szczególnie w ostatnim roku, tak naprawdę największe wzrosty są związane z rozwojem technologii A I, tak dalej pamiętajmy, że bardzo ważnym segmentem przychodowym Amazonu pozostaje sprzedaż e-commerce na swojej ogromnej platformie. Także ta, prawdopodobnie i również w tym okresie Black Friday, kiedy najwięcej ludzi szuka różnego rodzaju przecen, no to właśnie ta sprzedaż Amazonu powinna być naprawdę wysoka. Jednocześnie z perspektywy takich bardziej klasycznych spółek, które mocno mogą zyskać na Black Friday, uwagę inwestorów powinny przykuć WalMart oraz Target.
Oto wspomniałeś o spółce, która istnieje od kilkudziesięciu lat. Nawet była taka książka dość słynna, WalMart, potęga wydajności. Czyli on, to jest spółka, która zmieniła światowy handel, można powiedzieć.
I zmienia go dalej, bo jak sobie zobaczymy na to, jak zachowywała się spółka przez ostatni rok, to widzimy, że rośnie naprawdę bardzo dynamicznie. Cały czas stara się rozwijać, cały czas stara się zwiększać swój udział w całym rynku i to wychodzi na razie spółce bardzo dobrze, do tego stopnia dobrze, że po części sukces Walmartu, jaki widzimy w ostatnich kwartałach, zepchnął bardzo mocno notowania Targetu, który pokazał, który w, po ostatniej konferencji wynikowej pokazał rozczarowujące wyniki, jednocześnie pokazując, że stracił ten tak zwany market share właśnie na rzecz między innymi Walmartu. Także dlaczego w ogóle wspominam o Targecie w kontekście spółek, na które warto zwrócić uwagę? Według mnie mamy do czynienia z sytuacją, w której Target był bardzo mocno przeceniony przez ostatnie dni. Wobec tego presja, jaka jest nałożona na notowania Targetu, nie jest aż tak duża, jak w przypadku Walmartu. Jeśli dane, które napłyną po tym pierwszym tygodniu przecen, tym tak zwanym Black Week, okażą się korzystne, to znaczy okaże się, że rzeczywiście ta tendencja zwiększania wydatków przez konsumentów została zachowana, no to wtedy możemy się spodziewać właśnie wzrostów zarówno ze strony Walmartu, jak i Targetu. Natomiast z drugiej strony, jeśli dane okażą się rozczarowujące, no to wtedy większa szansa na przecenę będzie miała ta spółka, która ostatnio notowała wyższe wzrosty. Wobec tego jest to WalMart. Natomiast tak czy siak, te dwie spółki mają tendencję do tego, żeby zachowywać się lepiej niż rynek, tak jak cały ten sektor sprzedaży detalicznej. Także myślę, że w Stanach Zjednoczonych warto zwrócić uwagę właśnie na te spółki. Jednocześnie też, jeśli chodzi już o samą ocenę tego, jak radzi sobie Black Friday, jak radzi sobie sprzedaż w trakcie Black Friday, to tutaj warto pamiętać, że ten dzień jest takim troszeczkę papierkiem lakmusowym, pokazującym, jak silny jest konsument w danym kraju, jak silna jest w ogóle gospodarka, co mogliśmy zobaczyć także rok temu, czy w poprzednich latach, kiedy to właśnie...
Właśnie, czy masz jakieś statystyki, żeby porównać, jak wyglądał Black Friday w poszczególnych latach?
Tak, tutaj od pandemii tak naprawdę mieliśmy do czynienia z dynamicznym, no może nie dynamicznym, ale mieliśmy do czynienia rzeczywiście z takim trendem spadkowym, który trwał nieprzerwanie do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to wydatki przeciętnego konsumenta spadły do najniższych poziomów od dwa tysiące siedemnastego roku. Także rzeczywiście pandemia tu bardzo mocno wpłynęła na zwyczaje zakupowe, zwyczaje zakupowe konsumentów w Ameryce. Natomiast oczywiście do tego doszła też wzmożona inflacja, też większa niepewność. Pamiętajmy o tym, że wydatki na Black Friday to są przede wszystkim wydatki konsumpcyjne, nie na dobra pierwszej potrzeby. Także tutaj możemy się spodziewać, że jeśli sytuacja jest ciężka dla konsumentów, to wtedy oni nie są aż tak bardzo skłonni do tego, by wydawać aż tyle pieniędzy. Natomiast widzimy już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że ta tendencja zaczyna się odwracać. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyniósł już dynamiczne odbicie do poziomów właśnie z około pandemicznych. Natomiast ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma być zgodnie z prognozami najlepszym rokiem w ciągu ostatnich, ostatniej dekady, jeśli chodzi właśnie o wydatki przeciętnego przeciętnego konsumenta na, w trakcie tych przecen w okresie świątecznym, który właśnie rozpoczyna Black Friday. Tutaj, tutaj zgodnie z prognozami może to wynosić nawet dziewięćset dwa dolary na przeciętnego jednego konsumenta, co oznacza wzrost w stosunku do rekordowego dotąd roku dwa tysiące dziewiętnastego, który poprzedzał właśnie pandemię, o ponad szesnaście dolarów. Także mamy tutaj do czynienia z dosyć solidnym wzrostem. Jeśli rzeczywiście te, te dane się sprawdzą, to znaczy jeśli rzeczywiście okaże się, że konsumenci aż tak dużo wydawali, no to tutaj możemy się spodziewać siły właśnie po stronie spółek, spółek sektora sprzedaży detalicznej. Natomiast pewna mała uwaga odnośnie tych prognoz, to pamiętajmy, że jesteśmy w dosyć ciekawej sytuacji. To znaczy dalej konsumenci są mocno nadwyrężeni przez wysoką inflację, z którą musieli sobie radzić przez ostatnie lata. A do tego, jeśli zobaczymy sobie na najnowsze odczyty w sprawie zadłużenia przeciętnego gospodarstwa domowego, to wartość ta osiąga rekordowe poziomy w Stanach Zjednoczonych. Także mamy do czynienia z, z konsumentem, który z jednej strony musiał radzić sobie z ciężkim otoczeniem rynkowym, z drugiej strony mamy też do czynienia z sytuacją, w której to zadłużenie jest już coraz większe, a dalej stopy procentowe mimo tych obniżek Fedu pozostają względnie wysokie, więc koszt obsługi tego zadłużenia również jest bardzo wysoki z perspektywy konsumentów. To są czynniki, które mogą ewentualnie wpłynąć na zwyczaje zakupowe Amerykanów. Jeśli zobaczymy sobie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, w którym również mieliśmy do czynienia z podobnymi czynnikami, z którymi konsumenci musieli sobie radzić, to wtedy bardzo mocno sytuację zrewolucjonizowało coraz częstsze wykorzystanie tak zwanej usługi Buy Now, Pay Later, czyli po prostu usługi, która pozwalała konsumentom zakupić prezenty czy poszczególne przedmioty, które były ich zainteresowane, którymi byli zainteresowani właśnie w okresie przecen, natomiast spłacić je później bez dodatkowych odsetek, jeśli oczywiście wyrobili się w określonym czasie. I ta usługa bardzo dynamicznie wpłynęła na zwyczaje zakupowe Amerykanów, którzy bardzo chętnie korzystali z niej właśnie w okresie Black Friday, Cybermonday, a także w okresie świątecznym. Jeśli te tendencje z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku utrzymają się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a jest szansa na to, że tak właśnie będzie, biorąc pod uwagę te czynniki, o których mówiłem, także sytuacja, w której konsumenci tak naprawdę nie mają jakiejś bardzo dużej poduszki finansowej i komfortu finansowego, aby wydawać dużo pieniędzy w tym okresie świątecznym, to możemy się również poza tym sektorem sprzedaży detalicznej spodziewać całkiem niezłych wyników spółek obsługujących płatności, takie jak PayPal czy Mastercard czy Visa.
O nastrojach tuż przed Black Friday rozmawiałem z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzięki za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki.